Siemanko, nagrywamy odcinek z Brawl Stars Opening. Wpadajcie na kanał Kapi Ty i Matuska TV. Brakuje mi tyle skinów, chciałbym wydropić Bibi. Będziemy przechodzić do odcinka, ale nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji. No i otwieramy pierwsze Brawl Boxy. Zaczynamy. Nie wiadomo, czy coś dzisiaj wydropi. Jeden bilet. I czy wydropi, nie wiem. 20 żetonów. Jeden bilet. Jeden bilet i teraz Big Box. No i przechodzimy do Megaboxa. No i idziemy. 218, Dynamike, Barley, Nita, Colt, Kruk. 3 bilety, 3 i 3 gemy. Dobra, to na tyle w tym odcinku i widzimy się już za niedługo. Nara.